więcej o tej dziewczynie, ponieważ ja jej nigdy nie śledziłam, nie wiedziałam tak naprawdę, kim ona jest. Wiedziałam tylko, że występuje w Warsaw Shore i na tym się skończyła moja wiedza na jej temat. W sumie nie chcę mi się jej pogłębiać, no ale skoro mamy jutro toczyć potyczkę słowną, no to why not? Mm. Nie będę robiła live'a długo, bo zaraz się zbieram właśnie do Poznania. Stąd mój jakże piękny, seksowny, sportowy strój. Ym, czekajcie. Masz, musisz wygrać, Emilka. Tym razem wygram, tym razem wygram. Pierwsza walka, no gabarytowo się nie zgadzałyśmy ze sobą. Linkiewicz jest y, dużo wyższa, ona ma metr siedemdziesiąt z kawałkiem, ja mam metr sześćdziesiąt dwa, trzy. W związku z czym no, wzrost w M M A jednak y, liczy się, tak? Już nie chodzi o kilogramy, ale bardziej o wzrost. Mm, a Srelona, Ewelona jest y, praktycznie mojego wzrostu, jak nie mojego nawet. Nie wiem, czy nie jesteśmy tego samego wzrostu. Także będzie dużo łatwiej mi to pokonać. Poza tym mam większy zapał, bo mm, pierwszej walki nie wygrałam, więc y, druga musi wyjść y, bez problemu. No i cóż, i generalnie życzę Wam wszystkim miłego dnia. Mm, nie wiem, czy widzieliście mój tatuaż nowy, że nie poddam się. Na pierwszej walce też się nie poddałam, to sędzia przerwał walkę, więc ja bym walczyła dalej. Nie wiem, co by z tego wyszło, ale, ale nie, nie, nie boję się jej. Przytyłaś w chuj, kiedyś była taka dupeczka, teraz potwór. No, kurwa, no zawsze jest góra, dół, no nikt nie jest idealny. Dużo tłuszczu, ale spoko, tak samo jak Linkiewicz, jak ona kiedyś wyglądała, jak wygląda teraz. Mega jej waga zleciała, więc i mnie to czeka. No dobra, Esmi wygrasz, no. Szkoda, że was, kochani, nie będzie na, na konfie dzisiaj, jutro. Kurwa, fajno. <laughs> Szkoda, że was nie będzie na konferencji, bo bym z wami chętnie przybija piąteczkę, ale mam nadzieję, że będziecie oglądać